dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Prawy trzy, prawy trzy. Do lewy cztery, do prawy dwa.
Tu tak szybko, czy później?
Tu! Dwa, tu! Prawy cztery.
Do końca, nie beczka.
Prawy cztery w prawo, prawy cztery, prawy dwa, lewy jeden z uwagą. Tu, tu. Dobrze, dobrze.
Nie chciałem w krawężnik.
Lewy jeden z uwagą. Nawrotka. Prawy dwa. Prawy jeden, prawy jeden z uwagą. Prawy jeden z uwagą. Beczka od prawej. Beczka od prawej. A? Prawy dwa! Prawy dwa! Prawy dwa! Wyspa od prawej! Dobrze, meta!